Proszę Państwa, bo w Wierchomli odbywają się również, to wyjątkowe, bo to jedyne takie miejsce na skalę europejską, spotkania telemarkowe. Ja wiem, że Państwo telemarka znają tylko z Adama Małysza, to wygląda mniej więcej tak. I on to robi, jak ląduje. Ale co się okazuje, czego wcześniej nie wiedziałem, telemarkiem można również zjeżdżać na nartach. A o telemarku, o tym stylu opowie nam Piotrek, który mnie dzisiaj troszeczkę szkolił na snowboardzie. Piotrze, co z tym telemarkiem? Jak to wygląda? Jak to jest?
Twoje skojarzenia ze skokiem i telemarkiem oczywiście są jak najbardziej prawidłowe. Rzeczywiście ta pradawna technika narciarska, właściwie korzenie narciarstwa światowego pochodzą z południowego rejonu Norwegii, z rejonu Telemarku, stąd się wzięła ta nazwa. I rzeczywiście ta technika, pierwsza technika skrętu pochodziła właśnie, była następstwem skoku narciarza. W związku z tym to, co robią narciarze na wielkich krokwiach, to, co Państwo macie możliwość obejrzenia w relacjach, w transmisjach z różnych imprez sportowych, ma również podstawowe znaczenie przy technice telemarku, technice skrętu.
Piotrek, powiedz jeszcze, jak to wygląda, jak technicznie to się robi?
Narciarz, charakterystyczną cechą narciarstwa telemarkowego jest oczywiście przyklęk, który Państwo znacie, czyli narciarz ma nartę wykroczną i zakroczną, którą oporując wprowadza się w skręt.
Piotrze, dziękuję pięknie. Przypomnę, że jesteśmy w Wierchomni Małej. To jest naprawdę mała miejscowość, bo mieszka tu zaledwie 100 osób. Ale Maćka podpytam jeszcze, miejscowego górala oczywiście, rodzimego. Maćku, powiedz mi, czy górale byli tu od zarania dziejów?